Cześć, siemano komórkowe świry, fani Empires and Puzzles, widzowie Muszka w Austrii, oglądający i czytający Tawernę E P. Mamy dzisiaj dla Was świeżutkiego, nowego newsa. Otóż twórcy gry właśnie ogłosili aktualizację, w której czeka nas kilka nowości, a także sporo poprawek. Będzie to jedna z największych aktualizacji, jakie ostatnio były. I może już nigdy tak wielkiej nie będzie. Przynosi ogromne zmiany. Najbardziej to, na co my wszyscy czekamy, ale o tym powiem Wam za chwilę, to co najbardziej tygryski lubią. Między innymi dodano wydarzenie Valhalla Forever, czyli to już mieliście okazję zobaczyć, przekonać się o tym. Dodano nowe wydarzenie Liga Złoczyńców, już w lutym się zacznie. Bohaterowie Ligi Złoczyńców otrzymują bonusy, gdy zostaną użyci podczas wydarzenia, bla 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 bla. Pierdu, pierdu, pierdu. Chcecie, to sobie poczytajcie na Tawernie E P. Ale to, co nas interesuje... No dobra, jeszcze jedno. Jeszcze jedno coś pośredniego, no nie będę taki. Dodano trzy nowe formacje obronne w najazdach. Dotyczy tylko zwykłych najazdów, nie ma zastosowania podczas turnieju najazdowego i wojen. Aby zmienić formację, należy mieć zbudowaną Akademię Bohaterów, jednak atakujący może spotkać nowe formacje w najazdach, nawet wówczas, gdy nie posiada jeszcze Akademii. Formację można zmienić raz na dwadzieścia cztery godziny. Hmm. Uwaga, formacje będą początkowo dostępne jako globalna beta w ograniczonym czasie trwania, która potrwa od piętnastego lutego godziny ósmej rana do piętnastego marca godziny siódmej rana. Zapraszamy, korzystajcie, sprawdzajcie, mówcie, co tam się dzieje. A to, na co teraz właśnie czekaliście, to jest podpunkt trzeci tej aktualizacji. Nie wiem dlaczego tylko trzeci, znaczy dopiero trzeci, to powinno być pierwsze, wielkimi, ogromnymi, ogromniastymi literami wypisane. Dodano najazdy towarzyskie, które polegają na rozgrywce najazdowej między członkami sojuszu. Możemy się lać w końcu między sobą, sprawdzać nasze drużyny obronne, jak to się sprawdza, jak to funkcjonuje i po prostu czerpać jeszcze więcej, jeszcze więcej emocji, fanu z tej gry. To byłoby wszystko. Ja Wam dziękuję. Zapraszam, tak jak mówiłem, jeśli chcecie poczytać dokładnie co i jak, o co chodzi. Zapraszam na Tawernę E P. Link macie w opisie filmu. Zapraszam, komentujcie, mówcie, co o tym myślicie. Pozdrawiam.